Widzowie, obiecałem wam, że z moją dziewczyną Juli przetestujemy najnowszą mapkę w Stumble Guys. Mówimy tutaj o grze eliminacyjnej, w której masz pięć żyć i wszystko to jest na becie zero pięćdziesiąt siedem. Sama mapa to gierka zręcznościowa z połączenia chyba wszystkich gierek, bo na przykład mogą być biedronki z Botbasha, chodzące kurczaki, jeżdżące śmieciarki, T N T z Legendary Block Dasha, trampoliny, czy nawet akwarium z rekinem, które jeździ w śmieciarce? Zdecydowanie jest to już w tym momencie moja ulubiona mapa i musicie zobaczyć, jak ona wygląda, bo się zakochacie. Obejrzyj to do końca, a jeżeli kupujesz coś w Stumble Guys, to wpisuj w sklepie kod Abra raz na tydzień i powiedz o tym swoim znajomym. Widzowie, obiecałem wam, że dzisiaj będziemy katować nową mapę z moją dziewczyną Juli oraz że zdobędziemy wszystkie skiny, no i popatrzcie, faktycznie jest tego bardzo, ale to bardzo dużo jeszcze do odblokowania, ale mimo wszystko zaczniemy sobie, słuchajcie, od nowej mapki The Other Side. Ja bym ją wziął, słuchajcie, trzykrotnie, na ćwierćfinał, półfinał i na finał, a sama mapa jest o tyle skomplikowana, że masz pięć żyć i się odradzasz, jak w jakiejś gierce telefonowej, wiecie, zręcznościowej. I ja jeszcze w nią nie grałem, ale jak oglądałem filmiki, to wydaje się być strasznie trudna. I popatrzcie sami, The Other Side, unikaj korków! Co to jest za mapa?
O Jezu, jaka gra.
Tu są samochody, jakieś nawietrzniki, tej!
O co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi?
Jest faktycznie pięć żyć! Mamy, słuchajcie, tutaj unikać wszystkich tych przeszkód. Jak, słuchajcie, zostaniemy...
Wow, wow.
O, no i zostałem zmielony, słuchajcie. Straciłem życie. Właśnie chciałem powiedzieć, że jak tutaj stracimy życie, to oczywiście się odradzamy.
Wow, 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 wow.
Musimy unikać tych samochodów.
Spadłam raz.
Mamy w ogóle, słuchajcie, tutaj mnóstwo możliwości. I to, co jest najciekawsze, to to, przynajmniej tak twórcy gry twierdzą, że słuchajcie, każda jedna mapa jest inna.
Ej, zmieliło mnie też.
To nie jest tak jak na Block Dashu, że nauczysz się schematów i siemano, tylko podobno serio jest tak, że za każdym razem masz totalnie inną mapeczkę, więc może być, słuchajcie, naprawdę ciekawie.
Skupi. Wow, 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 wow.
Dobra, ja zginąłem tylko raz, teraz uciekam tutaj.
Ej. <laughs> Ja mam trzeci raz już.
Nie! Właśnie mnie zmieliło. Ojo! Dobra, uciekam tutaj, słuchajcie, teraz tutaj sobie polecę.
Eee. Ej, ja tu się przedarłam między.
Ej, dobra, dwie osoby odpadła, to jest dopiero ćwierćfinał.
Pomiędzy.
Tu w ogóle, ty, driftuje jakiś samochód.
Ej.
Co tu się dzieje?
Samochód, ja też widziałam to.
O kurde, tutaj pod tym, słuchajcie, przechodzę, patrzcie. Tu jest ten nawietrznik, więc można ten...
To jestem tutaj. O, na wietrznik też jest dobry.
Dobra, żyję. Ty, patrz, tu jest trampoliniarz Jan!
Trampolina, wiem.
Dobra, tutaj trzeba uważać, słuchajcie, polecę sobie w bok. Nie, tu jest T N T na przykład!
O!
Tu jest T N T, dobra, chowaj się!
Ej, wow, wow!
Ej, masakra, jakieś boksy się tu pojawiły!
Co ja tu robię?
Ty, worek ze śmieciami, który wybucha!
Przeszłam to!
Przechodzę, ja też. Ale żeby nie skłamać, ja nie wiem, czy to nie jest już moja ulubiona mapa, widzowie. Słuchajcie, trzeba by było odpalić stoper na telefonie i sprawdzić, jakie będziemy mieli rekordowe czasy.
The other side.
Ej, ale tu jest połączenie tak bardzo wszystkich map. Ja widzę tutaj Block Dash, widziałem Ice Karambę, widziałem tutaj, słuchajcie, Rush Hour. Są tutaj trampoliny, słuchajcie, właśnie jak na przykład na Super Slide.
O, ja właśnie sobie użyłam trampolinki.
O, tu jest ta Ice Karamba, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Sio!
I dawaj od razu na kolejne.
Tak, tutaj trzeba bardzo szybko przechodzić pomiędzy tymi. O Jezu, jakie to jest ciężkie.
Co to jest na przykład, słuchajcie? Ej, serio, nie wiem, co to było. Nice! I w ogóle te śmieciarki mają naklejone różne rzeczy, tak!
Wyrzuca śmieci.
Ej, patrzcie, te wałki są na przykład z...
To jest jakiś wóz policyjny.
E, trochę jakby Hot Wheels Hustle, a trochę, słuchajcie, o nie!
Co jest w ogóle?
Ten polic... A trochę, słuchajcie, jak Spin Go Round. Ej, mocne, naprawdę, słuchajcie, mi się to strasznie podoba. Dobra mapeczka. Block Dash tu jest, patrzcie, Block Dash!
O co tutaj chodzi?
Wow! Yo, nie! Ej, ktoś mnie dał tutaj do zmielenia.
I dobra, dobra, przeszłam to, przeszłam to. Wow, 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 wow.
Dobra, okej, tutaj sobie też przechodzę.
Dobra.
Dobra, pójdę sobie tutaj na przykład na to. O, wow.
Tutaj z boczku sobie stanę. O, i tutaj się mi trochę podrzuciło.
O wow. O wow. Co tu się, słuchajcie, dzieje, nie?
Ej, wow, tu trzeba wskoczyć na platformę, na platformę.
Ej, patrzcie na to, Block Dash! Ej, po Block Dashu lecimy, co jest? Ej, to jest...
Ej, co jest, co jest?
Ej, to jest naprawdę najlepsza mapa, jaką grałem.
Wow.
Nie ma, słuchajcie, lepszej mapy w Stumble Guys, a gram dopiero na niej trzy minuty, rozumiecie to? Wow, ej, serio, potężna sprawa, słuchajcie, potężna sprawa.
Ej, wow, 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 dobra, dobra, przeszłam tu, przeszłam tu.
Dobra, tutaj są... O nie, zmieliło mnie!
Ej, nie!
Dobra, lecę tutaj.
Nie!
Okej. O!
Przeszłam, przeszłam.
Przechodzę. Ej, na trzech życiach to przeszedłem. I w ogóle popatrzcie, tutaj też tło jest inne. Nie zauważyłem tego wcześniej. Najsuwa totalna, serio, ale...
A gdzie tu widać, czy, y, czy ci życia uciekają?
Ej! Tutaj w ogóle popatrzcie! Na przykład jest namalowany blog, Botbash, albo jest namalowany ten, o, Abduction Avenue. Co, ej, serio, to jest bardzo...
Uh.
Do... O nie!
Ej, uważaj tutaj!
Nawietrznik mnie tutaj wywalił, dobra, żyję.
Wow, wow.
Tu są bomby na przykład, patrzcie. Ej, serio, tutaj normalnie była bomba.
O!
Masakra.
Chyba mnie, ojej.
No nie, zmieliło mnie, zmieliło mnie w tym momencie.
Tak samo.
Tutaj są, słuchajcie, kurczaki. Ej, na przykład jest tutaj Crab Island, Lava Land. A w ogóle wiecie, że tu kurczaki mogą się pojawić?
Ej, wow! Ile tych samochodów tutaj!
Mogą... Mogą być kurczaki, słuchajcie, które nas będą przepychać.
<laughs>
Serio. Ej, masakra, ale to jest potężnie rozbudowane. Trzeba by było sobie to odpalić, słuchajcie, w jedną osobę i pooglądać, co tu się, słuchajcie, dzieje, jakie to są właśnie rzeczy, no nie?
Dobra. Przechodzę.
Z tego... A i biedronki z Botbasha też na przykład mogą być, kumacie?
Ja przechodzę, przechodzę, przechodzę tutaj.
Serio, mogą być, bo jak oglądałem filmik, to widziałem właśnie biedroneczki.
Zmieściłam się tutaj.
Nice. A są kurczaki teraz, uważaj!
Oj, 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 szybko wchodź tutaj na platformę.
Jak się wejdzie w tego kurczaka, to...
Dobra.
No właśnie, one uderzają! Nie! Dobra, żyję.
Traki uderzają?
Tak, one uderzają, tak jak kiedyś indyki były.
Ej, samochód mnie zmielił.
O kurde, ale jazda, ale jazda. Dobra, mam jeszcze cztery życia, a tutaj, słuchajcie, muszę zostać jako ostatni, no nie?
Gdzie tu pokazują życia?
Po lewej stronie jest, na górze.
Faktycznie. A, ja mam trzy życia!
Serduszka są. Dobra, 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 słuchajcie, żyjemy.
Dobra, jakoś się przedostałam. Nie!
Okej, dobra, dawaj na to Ice Karamba, dawaj, dawaj, dawaj tutaj siup.
O Jezu, dobra. Dobra, dwa życia mi zostały, dwa życia mi zostały.
Dobra.
Szybciej, szybciej, szybciej!
Ja mam jeszcze cztery.
O nie!
Okej. Dobra, no oj, zmielił mnie, zmielił mnie.
Jest coraz trudniej. Mi zostało jedno.
Dobra, mam trzy, a jeszcze cztery osoby, słuchajcie, tutaj zostały. Nie, pięć, o nie!
O, ja odpadłam.
Mam dwa. Mam dwa. O kurde, są biedronki czerwone z Botbasha.
Ja odpadłam.
O wow. Ej, dobra.
Ale to ciężkie.
Ej, to jest strasznie ciężkie. Dobra, uciekam tutaj.
Nie, o, dobra, żyję, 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 żyję. Jeszcze, słuchajcie, trzy osoby.
Uważaj, bo te samochody małe też mają te wier-, te, te, te co cię wciąga.
Ej, wszystkie mają właśnie, to jest najgorsze. Dobra, o, jedno życie, a została tylko jedna osoba poza mną.
Ja.
O wow, ej, to będzie trudne, to będzie, słuchajcie, trudne, ale muszę to, słuchajcie, przetrwać, muszę to przetrwać.
Dobra, uważaj tutaj.
Pytanie, ile gości ma życia, słuchajcie?
Jest coraz trudniej ogólnie.
Dobra, okej, dobra, spoko.
O, chyba go wzięło tam.
Tak, wygrywamy to! To, że nowa gierka jest epicka, to już wiemy, ale my kręcimy, słuchajcie, teraz kolejny raz, dlatego, że zostało nam jeszcze siedemnaście skinów, słuchajcie, tutaj, albo piętnaście, już nie pamiętam, do odkrycia właśnie w tym darmowym kole. No, ten to może nie.
No i tutaj jest zwykłe, widzisz.
Ale słuchajcie, zagraliśmy Smurfetką i szczerze ten skin Smurfetki był fajny, ale Papa Smurf mi się bardziej podobał, jeżeli mówimy o smurfowych skinach.
Mi się podoba ta, co ja mam, tą wiedźmę smerfetkę.
Chociaż, uuu, żadnego z tych tutaj nie mieliśmy. Sick Boy, to jest, słuchajcie, szambonurek Juli Kuli Buli Duli w wersji premium.
Tam ponurek Julii!
Tak, słuchajcie, Juli mniej więcej tak się ubiera na co dzień, gdybyście pytali, no nie? No serio, popatrzcie, taka tutaj butla, no tutaj on jest w ogóle uwalony w jakimś kwasie, ma tutaj jeszcze maskę gazową, bardzo spoko skin, no nie?
W takim kombinezonie.
Jak go porównam, słuchajcie, do innych szambonurków, to porównajcie sobie tego do tego. Są giga podobne, no nie? Ale jednak widać, że ten jest ciekawszy.
Ale to jest Julii wersja premium i Julii wersja y, na co dzień.
Tak, to jest Juli wersja deluxe, a to jest premium, dokładnie tak. A, a to jest wersja weekendowa Juli.
Deluxe.
Dobra, dawajcie, kręcimy dalej, serio, bo tych smerfów jest dużo. Ja bym chciał tego, słuchajcie, w beczce, tego samochodowego, bardzo bym chciał go, słuchajcie. I bardzo chciałbym jeszcze tego skina, słuchajcie, halloweenowego.
Bym chciała tego na dyni.
O, plaga, plaga, aj.
Siedzi.
Na dyni też bym chciał, słuchajcie, go zobaczyć, ale jeszcze bardziej bym chciał, słuchajcie, tego, co ma głowę dyniową. On się Pixie chyba nazywa.
Wiesz, co ja wylosowałam?
No, dawaj.
To na Halloween tego, tego plug właśnie.
No to ja bym chciał tego plaga teraz, serio, Plag Doktor, kurczę.
Tak, doktor.
Ej, tego też nie testowaliśmy, znaczy patrzyliśmy, jak wygląda, ale nie graliśmy nim gierki, więc nim też można by zaraz zagrać giereczkę, bo dzisiaj mamy się skupić jednak na tej mapie nowej, więc zaraz odpalamy znowu giereczkę, ale trafmy trochę tych skinów, skoro jeszcze ich zostało nam całkiem sporo. O, może ten epicki? Nie, mamy duplikat, słuchajcie, legendarnego, więc teraz na totalnej szybkości, nie ma co, słuchajcie, się w ogóle tutaj zatrzymywać. Może nawet dobrze byłoby odpalić po dwa na raz, po trzy na raz, coś w tym stylu.
Ej, tu jest jakiś, widziałeś? Tu jest taki jakiś ten, wampir, y, ten czarno-biały.
Oj. Jest, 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 to jest epicki skin. Dobra, słuchajcie, teraz sobie w takim razie zakręcimy trzykrotnie i zobaczmy, słuchajcie, jakie skiny nam się trafią. Może coś nowego nam wypadnie, a może, słuchajcie, nie.
To ja zakręcę w tym samym czasie i zobaczymy, co mamy.
O! Tego nie było! Skeleton Handy Smurf, czyli właśnie halloweenowy Smurf, całkiem spoko.
Okej.
Tego, słuchajcie, też nie było. O, to, to też jest Juli, tak na co dzień mniej więcej, czyli Jinx. I słuchajcie, teraz co będzie trzecie, co będzie trzecie?
A, super, super.
Oj, to już mieliśmy, to był Blossom, prawda?
<laughs>
Dobra, ten wygląda, słuchajcie, naprawdę fajnie. Serio, to jest pracuś, ale w wersji właśnie, słuchajcie, tej halloweenowej.
A cóż.
Ale my jeszcze dostaliśmy tutaj skiny Jinx. I on się prezentuje w ten sposób, słuchajcie, mieliśmy już kilka takich skinów, wiecie, takich noże, jest babeczka ukryta właśnie w jakimś kostiumie, a tutaj, słuchajcie, jest to wersja halloweenowa.
Jest bardzo podobny do tych, które cały czas jakby są.
Tak. No ale dobra, dawajcie, zakręcimy sobie znowu trzykrotnie i znowu zobaczymy, słuchajcie, co nam wypadnie. Sam, słuchajcie, jestem tutaj ciekaw. O!
Grim Reapera cute nie mieliśmy. Ej, jak kręcimy dwu czy trzykrotnie, to nagle te skiny jakoś wypadają. To jest całkiem spoko. No dobra, tutaj akurat duplikat, ale tamten skin śmierć to całkiem spoko.
I mam smerfetkę też.
Ale ja chcę, słuchajcie, oj, no właśnie, chciałem tego, słuchajcie, z dyńką. No dobra, ale mamy tego cute Grim Reapera. A on się prezentuje w ten sposób. Wygląda też, słuchajcie, naprawdę bardzo ładnie. Widać, że to jest szkielet, który w środku jest jakby pusty, no nie? On ma tutaj w ogóle na agrafce zaczepioną jakąś taką pelerynkę i ma strasznie śmieszną tą kosę, wykonaną jakby z cukierków.
Kompla-
Dobra, no to kręcimy dalej, słuchajcie, dajcie mi tego beczkowoza Smurfa, serio, ja chcę nim zagrać. Chciałbym, słuchajcie, nim zagrać giereczkę, albo tego, co na dyni jeździ, albo tego plaga. Oj, w sumie tak dużo jest tych skinów.
Właśnie tyle już kręcisz i jeszcze nie było tych skinów fajnych.
No właśnie, nie no, w sumie to wszystkie są fajne. Właśnie to jest fajne, że często jak wychodzą nowe aktualizacje i my gramy na becie, to niektóre te skiny są mega cienkie. A tutaj nie wiem, czy jest chociaż jeden skin, który jest słaby, serio, naprawdę.
Wszystkie są ciekawe w każdym razie.
O, beczkowóz! Dobra.
Beczkowóz.
On może być przepicki, dlatego że my, widzowie, mamy kroki właśnie grzybowe.
Jakie grzyby ma z tyłu? <laughs>
On ma tutaj grzyby, ma korbkę, słuchajcie. Jestem ciekaw, czemu się kręcą, słuchajcie, w ogóle te koła. Zaraz oczywiście zagramy tą nową gierkę, ale teraz szybciutko odpaliłem byle co, żeby zobaczyć, czemu się po prostu kręcą, słuchajcie, w tym koła. Okej, wygląda super, słuchajcie, i nie! A szkoda, że się nie...
Nie, ale ręce mu się chyba trzęsą.
Ej, ale zawsze jak na przykład były skiny z samochodami typu Lamborghini, mister Beast, to on tracił samochód, a on nie traci samochodu.
Ej! Tak, ale zobacz, jak mu się ręce trzęsą, jak wyskakuje w górę.
Ej, tak! Czemu? Ej, co jest z tymi rękoma?
<laughs>
Ej, bardzo dziwne. I w ogóle te kroki super do niego pasują, naprawdę. Jeden z fajniejszych skinów. Chyba top trzy z tej aktualizacji. Okej, let's go. The other side.
Unikaj kurków.
Unikaj koreczka, widzowie.
Gdzie ty jesteś?
Ej, nawet widziałem. Ja jestem, ja jestem tym, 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 nie wiem, jak on się, słuchajcie, nazywa, ale śmieszny jest po prostu.
Tam jesteś.
Dobra, tutaj wlatujemy, słuchajcie.
O!
O wow, o wow, co? Ej! Zbagowało mnie!
Jezus, na farcie, na farcie!
Ty, patrz, gdzie jest! Ej, tu się górą da!
O mój Jezus Maria!
Wiedzieliście, że... Ej, tu się da górą to przechodzić.
Tak, da się górą, da. Nie wiedziałeś?
Nie wiedziałem, o, nie, nie wiedziałem. Znaczy to, że po samochodach górą się da, no to to tak, ale po tych, tych ciężarówkach to nie wiedziałem. To to fajne, to to fajne. Dobra, słuchajcie, robię sobie animację i teraz pum, odrzuca ołówkiem.
I jakoś zwolniły te samochody, czy mi się wydaje?
Ej, właśnie, nie jest jakoś tak wolniej, czy mi się tylko wydaje? Nie wiem.
Tak, bo to chyba potem przyspiesza, mi się tak coś...
Nie wiem, naprawdę nie wiem, dobra.
Mi się tak coś wydaje.
Okej, tutaj słuchajcie, bym wskoczył na to, żeby się odbić na trampoliniarzu Janie.
Mm.
Tutaj trampoliniarz Jan znowu. Oj, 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 dobra.
Mm. Ej, a wiesz, że ja wyszłam poza schemat? W sensie tutaj za drogę wyszłam.
Jak to? Ale gdzie?
Sobie tam skakałam. No tam dalej sobie skakałam w przód.
A, dobra, tutaj uniknąłem, tutaj słuchajcie, uniknąłem.
Sobie nie byłam w ogóle na tym.
Dobra, tutaj sobie wejdę na to, tutaj sobie wejdę na to.
Mnie tutaj przemieliło. U, lala.
Dobra, ej, fajnie by było w ogóle zrobić challenge, słuchajcie, żeby przejść to bez straty jakiegokolwiek życia. Ale jakby mamy zrobić to bez straty w takiej sytuacji jak tutaj na przykład?
Tutaj, jak to mam przejść?
Okej, przeszedłem to, ale e, to na pewno nie było najłatwiejsze, słuchajcie, co zrobiłem w życiu w Stumble Guys.
Właśnie.
O kurde, o kurde, o kurde, ale przemieliło mnie.
O!
A i tak żyję, i tak, słuchajcie, żyjemy.
Też.
Wow, jedenaście osób, słuchajcie, już odpadło. Worki na śmieci, patrzcie, zostawili śmieci tutaj.
Co tu się dzieje?
O kurde, o kurde, ale jazda, ale tu jest jazda.
Co tu się dzieje? Boże, przyspieszają te samochody, przyspieszają.
O, przemieliła mnie, policja mnie rozjechała.
Przyspieszają! Przyspieszają!
No to niezła policja. O kurde, drugi raz mnie rozjechało.
Wow!
O wow, jak są te biedronki, to to się robi strasznie trudne.
I teraz tutaj, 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 szybko.
Dobra, tutaj sobie wlatuję. Spoko, teraz tutaj i przechodzimy to, a straciłem dwa życia.
Przeszłam, przeszłam.
Ej, i te, słuchajcie, to się podnosi i opuszcza w tym tle. Dobra, fajne jest to, że są biedronki, słuchajcie, czerwone, są kurczaki, są, słuchajcie, te śmieci, są bomby z bombardmenta, są T N T z Legendary Block Dasha. Pytanie, jakie jeszcze są tutaj rzeczy?
Dużo, dużo dziwnych rzeczy jest.
Dużo, tak, dużo. I słuchajcie, tak jak mówię, yy, dowiedziałem się od twórców gry, że słuchajcie, zawsze są jakieś inne rzeczy.
Ja, ale mnie...
Zawsze, słuchajcie, zawsze za każdym razem jest inny schemat, no nie? O, patrzcie, tu na przykład T N T właśnie z tego Legendary Block Dasha. Ej, ten dźwięk jest strasznie śmieszny, takie...
Wow!
Ej, robię idealnie ten dźwięk chyba. Dobra, lecimy tutaj. Tutaj y, oczywiście uciekamy przed policją, wiadomo, nie będziemy się z nimi tutaj bujać, słuchajcie. Więc let's go. A czy da się stanąć na tej policji i po prostu jechać z nimi? Tak, da się.
Czekam tutaj, o, się skupić.
I po prostu spadniesz po jakimś czasie, co nie? No tak, spadniesz, dobra, siup, siup. Ej, to jest dużo lepsza wersja Rush Hour moim zdaniem. Serio, przerobiony Rush Hour na super mapeczkę.
Tak.
Genialną, słuchajcie, mapeczkę wręcz. Dobra, tutaj... Oj! No nie! Frajer mnie rozjechał!
Teraz murą sobie chodzę.
Tak się nie bawimy, słuchajcie. Dobra, tutaj słuchajcie jest blok daszyk. Dobra, tutaj słuchajcie sobie tak przechodzimy.
Wow, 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 wow.
Dwie osoby już odpadły. Lecę sobie tutaj. Okej, let's go. Dobra, idę na blok dasha, słuchajcie. Tutaj blok daszyk oddaję.
Idę tutaj na... Ojej. Dobra, tu sobie przejdę.
Dobra, tutaj przechodzimy pod tym.
Na spokojnie sobie tutaj przejdę.
Ej, tu można zrobić emotkę piłki. To jest dobre, słuchajcie. I to przez to można uciekać całkiem szybko i sprawnie.
Ej, co tu się stało? Zobacz, ile tych samochodów, co jest?
Dobra. Aj, no właśnie chciałem uniknąć tego piłką do siatkówki, ale nie ma szans.
A przeszłam to.
Serio, to jest za wysokie. I serio, popatrzcie, to się podnosi góra, dół, góra, dół, góra, dół, tylko bardzo powoli. No dobra, mamy, słuchajcie, teraz finał i jestem ciekaw, słuchajcie, jak to tutaj wyjdzie. Tu Botbash, tutaj to Abduction Avenue.
Nie wiem jak ty, ale ja mam wrażenie, że ja to przechodzę na farcie.
A nie, to ja chyba bym tak nie powiedział. No, zawsze zostają mi te trzy życia, więc chyba powiedziałbym, że raczej lightowo. Znaczy lightowo, no do czasu pewnie, ale nie powiedziałbym, że jest tragedia. No dobra, już mnie coś rozjechało, super. To jest finał, a, a już mnie coś rozjechało, nie?
Jezu, już mnie coś tutaj też, wiesz...
No to fajnie.
Nie tak samo.
Dobra, uciekam tutaj. Dobra, tutaj sobie z tego uciekam tak.
A, popchnęli mnie prosto w samochód.
Dobra, tutaj sobie pod tym uciekamy. Też fajnie, też fajnie, dobra.
Tutaj poczekam.
Zrobię się, słuchajcie, na emotkę piłki i teraz ta piłeczka tutaj siupi pupi. Dobra, pójdę sobie może... Oj, coś mnie uderzyło, a nawet nie wiem co.
Ej, ktoś mnie popchnął!
Ej, właśnie, mnie też, ale ja nawet nie wiem, co to było. Ale to było dziwne, strasznie dziwne. Ale, ale trzeba by było się dowiedzieć tutaj, co, może te nawietrzniki tak popychają.
Nie! Ja.
A ile masz żyć jeszcze? Ja mam cztery. To ja mam jeszcze cztery.
Dwa!
To tylko dwa? Serio? O kurde.
Tak, bo mnie cały czas jakby coś popycha. Miałem wrażenie, że ktoś mnie popycha.
Dobra, tutaj sobie uciekam. Okej, wejdziemy sobie do tego tutaj tuneliku. Dobra, ładnie, pięknie. O, dobra, dobra, dobra.
E, jakiś dziwny dźwięk był.
Tutaj sobie wjeżdżamy do tej rury. Nie, ty wypadłem w przód!
O kurde, ale to było dziwne, że wypadłem aż za mapę, o lol. Dobra, tutaj co zrobić? O nie, tutaj nie było ratunków w ogóle.
O!
Ty, tu jest rekin z bombardment!
Ja. Rekin jest, też zauważyłam!
Co?
Też zauważyłam!
Widziałaś go? Widzia... Ej!
No nie, ja przegrałam. <laughs> Tak, widziałam go.
Wygrałem to, ale na jakim farcie! Ale widzowie, co tam robił rekin w akwarium? Słuchajcie, nie wiem, ale wiem, że musimy kręcić dalej, bo tych skinów zostaje jeszcze sporo. Więc dawajcie, jedziemy, jedziemy. No ja myślę, że ich z dziesięć to co najmniej, słuchajcie, zostało.
Sporo skinów.
O! Tego nie mamy, więc słuchajcie, kolejny Grim Reaper, całkiem spoko.
Nie masz? Glimmer.
Zaraz sobie go, słuchajcie, obczajmy, ale kręćmy dalej. W ogóle zaraz wejdę w dostosuj i zobaczę, słuchajcie, ile tych skinów nam zostało, bo nie jestem przekonany, słuchajcie, czy tego zostało jeszcze aż tak dużo.
Ja też sobie zobaczę, ile mi zostało w sumie.
Dobra, okej, tutaj te skiny, słuchajcie, mam, więc klikam Escape.
Ło, ja mam tyle skinów, że to...
No, ja mam tutaj odblokowane wszystkie poza tą aktualizacją, tak mi się wydaje. I ten Gold Karat tylko, ten złoty taki jeszcze jeden, no nie? Dobra, o, daj tą dynio... Woł, no serio, ja chcę tą dyniową, że wiecie, że ta smerfetka, co jeździ na dyni, to jest super skin i naprawdę chciałbym go przetestować.
Mm, no już blisko. A jeździ na niej, czy siedzi na niej? Chyba siedzi.
A ja nie wiem, no, a siedzi, jeździ, dla mnie to tam bez znaczenia. Dobra, od razu kręcę dalej, słuchajcie, bo nie ma czasu do stracenia. Let's go, jedziemy. Wydaje mi się, że, że chyba siedzi, chyba faktycznie siedzi. No ale jednak poruszając się na pewno jeździ. O, ja chciałem tą dynię!
O!
Chciałem tą dynię, dobra, dawaj, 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 bo tego to już ziomeczka mieliśmy, ale tą dynię, tego Pixie, Pixie, Dixie, nie wiem jak to on się tam nazywa, naprawdę, nie wiem.
Różowa dynia też fajna, no ta co ma głowę z dyni.
No daj tą różę, o yo, znowu dwa razy. Aha, to... To fajnie. Dobra, sprawdźmy, ile tego, słuchajcie, zostało. Zostało teraz tego e, cztery, osiem, dwanaście, minus jeden, jedenaście skinów, słuchajcie. No to w takim razie, uwaga, biorę, słuchajcie, dziesięciokrotne zakręcenie.
Strasznie dużo.
Zobaczmy, słuchajcie, co nam wypadnie przy tym dziesięciokrotnym zakręceniu.
A masz tego czarno-białego z tego?
Nie, nie mam go. Właśnie nie mam go, nie mam.
Wampira? A ja go mam.
Nie mam, właśnie jedenastu skinów nie mam, więc całkiem sporo. No nie, znowu prawie była ta smerfetka na dyni. Ją bym, słuchajcie, chciał. Naprawdę chciałbym, słuchajcie, zobaczyć tę smerfetkę.
O, i mam gościa z samochodem.
No ty, no znowu to samo, czemu zwykły smerf mi wylatuje? Tak nie powinno być. A ten z samochodem jest naprawdę dowalony. No plaga też nie mam.
O, prawie miałeś plug.
Ej, chciałbym go mieć, serio, daj mi go, daj mi go.
Plug, plag, no.
No to teraz może coś nowego? Nie. Pięć zakręceń, słuchajcie, i pięć duplikatów.
Cały czas wypada na te same.
Ej, serio, cały czas, no, to jest dobre określenie, cały czas. O, te... Serio? Serio? Jeden w prawo, ale niestety nie tym razem. Dobra, dawaj, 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 dawaj. No te też mam. Ej, nie gadaj, że w dziesięciokrotnym zakręceniu będą same duplikaty. To by było totalnie porąbane. O!
O, o, ja.
Aha. Wow.
Oszukane jakieś.
Wow. Ale to jest skamik, widzowie. Patrzcie na to, no to może te... Co?
Dobra, to jest chyba ostatnie zakręcenie, więc no nie wiem, czy to będzie, słuchajcie, dobre. No go też mam! O, patrzcie, co się dzieje, same duplikaty.
Mamy duplikaty.
Dobra, to w takim razie jeszcze raz dziesięciokrotnie, słuchajcie, kręcę. Serio, zagramy sobie zaraz giereczkę, ale dziesięciokrotnie zakręcimy. O, tego nie miałem! Lily Smurfa, czyli zaczynamy dobrze, słuchajcie, bo teraz brakuje nam dziesięciu skinów, słuchajcie, chyba do końca. Tutaj te mamy oczywiście. Ale i tak jest dobrze o tyle, że trafiliśmy coś nowego, więc będziemy mogli zaraz jakimś nowym skinkiem tutaj zagrać. O! Jej nie miałem też! Smerfetka wiedźma.
Miałeś jej? A to jest ta, co mi pierwsza wypadła.
Coś specjalnego. Ej, dobra, nim bym zagrał, on jest naprawdę fajny. O, to oczko jest super, kurczę, to oczko bym zagrał nim, no ale oczko już mamy tak naprawdę, no nie? Ale dobra, kręcimy, słuchajcie, dalej. Plag!
O, blisko.
Nie! Ej, szkoda tego plaga, widzowie. Yo! O, daj, daj, daj!
Jej, jej. Ja, no to jest ustawione, ustawione.
Ej, ten skin się nam trafił dzisiaj, nie wiem, siódmy raz, coś takiego. Masakra, słuchajcie, naprawdę masakra. O, tak. Tak, będą same duplikaty, słuchajcie, super. Ale dobra, i tak mamy tą smerfetkę, więc jest nie najgorzej.
Standardowo.
Tego Papa Smurfa też mamy. Ej, dużo żetonów, słuchajcie, wraca z tych duplikatów, mam wrażenie. Naprawdę całkiem sporo, słuchajcie, tego tutaj będzie wracało. O, tego gościa też nie miałem, Jokey Smurf. I on trzyma, słuchajcie, ten prezent, słuchajcie, który jest jakby bombą.
Jeszcze dziewięć ci brakuje.
No chyba coś takiego, coś w tym stylu, zaraz można to policzyć, ale uwaga, mamy tą smerfetkę i tego, to jest ważne. No nie, naprawdę, ten skin oddaje, moim zdaniem jest giga ładny. No i dobra, słuchajcie, teraz odpaliłem tylko jedną gierkę w dwie osoby, ja kontra Juli. Ja mam, słuchajcie, takiego skina, a Juli ma dyniarza.
Zobacz, jakiego mam skina.
Ej, dobra, i co, on po prostu się przemieszcza na tej dyni? Tak! Ej, fajny. Dobra, to skup się teraz, bo tutaj, no jednak mamy pojedynek, no nie? Mamy teraz giga pojedynek, więc let's go. Ej, a od czego robi się ta plama, którą on jakby tutaj właśnie rozjeżdża?
Nie wiem właśnie.
Bo ja też nie wiem. O nie! Oj, dobra, czy ja to przejdę?
Ojoj.
Oj, tak, dobra, przeszedłem to, ale tu nie było łatwo.
Ja jeszcze mam pięć żyć. Boże, a wyglądało tak, jakbym miała zaraz stracić wszystkie.
Tak. Ja też.
Byłam w takiej sytuacji podbramkowej.
Ej, a może słuchaj, może ci się robi ta plama, jak rozjeżdża duży jakiś pojazd, te właśnie worki na śmieci. Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Tak, może tak być.
Nie umiem, słuchajcie, tego określić, ale od czegoś się jednak to robi, no nie?
Ale możesz mieć tu rację, no.
Dobra, dobra. Oj, tutaj się robi, słuchajcie, drifcik, więc trzeba uważać, słuchajcie.
Oj, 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 oj.
Tutaj polecę na to. Dobra, tutaj tak. Ej, jeszcze nie straciłem żadnego życia, więc jest dobrze. Jest dobrze.
Też nie.
Jedziemy, słuchajcie, Abera kontra Juli. Kuli buli duli. Dobra, tutaj siup, siup, przeskakujemy ten samochód. Tutaj siup, siup też przeskakujemy ten samochód. Ej, ta...
Eee, straciłam właśnie życie.
Ta smerfetka, słuchajcie, oddaje. Ona naprawdę spoko wygląda. Dobry skin, dobra skóreczka, słuchajcie. Dobra, siup, siup, tutaj wyskakujemy na tym. O! Tu są te akwaria!
Tu idę na reki, idę po rekina, idę po rekina.
Są akwaria z rekinami!
O!
Nice, Ej, a tu czemu tak wibruje to?
Przeszłam przez niego.
O kurde. Oj, dziwne to było.
Znowu był jakiś dziwny dźwięk.
A ile masz życia w ogóle teraz w tym momencie?
Y.
O nie. Dobra, tutaj wlatuję. Dobra, przeżyłem to, przeżyłem to. Ok.
Ja jednak nie.
Lecę sobie tutaj, słuchajcie, przeskoczę sobie tutaj.
Tutaj coś zgniotło mnie tutaj.
Dobra, przeskoczę sobie tutaj, słuchajcie, tutaj sobie na to przeskoczę. O kurde, tu są te biedroneczki, słuchajcie. Trzeba na nie uważać.
O, dobra.
O! Nie! Zgniotło mnie. Mam cztery teraz, mam tylko cztery.
Co tutaj?
Dobra, lecę tutaj na te kolce.
Jezu! Dobra, a ja mam trzy.
Dobra, żyję, żyję, okej, tutaj uciekam, uciekam. Oj, ej, teraz to naprawdę przyspieszyło i robi się trudno.
Jezu, ale to było niebezpieczne. Ja mam dwa życia!
Ej, dobra, tu się robi serio hardkorowo. Tu jest w ogóle jakiś T N T podpalony, nie, uciekam!
Ej, poniosło mnie.
Wow, wow, żyję, o wow, nie!
Ej, tu jest jakiś blok dash.
O kurde, co tu się dzieje? Ej, dobra, to jest naprawdę hardkorowe, słuchajcie, to jest hardkorowe. Dobra, uciekam na to, uciekam tutaj na ten blok dash.
Kurczaki jakieś! Co się dzieje?
Dobra, są kurczę, ej, ale po czym ja w ogóle skaczę teraz, widzowie?
Ej, tu jakiś T N T w ogóle, co jest?
Ej, naprawdę, nie!
Zostało mi ostatnie życie, ja już jestem na skraju wytrzymałości tutaj.
Nie! Mam cztery! Mam cztery i jest nie najgorzej! Naprawdę, nie ma tragedii.
Jak ja mam to przejść tu? I odpadłam.
Wygrywamy!